Witamy Was w kolejnym odcinku
Siema.
naszego rankeda. Gramy dalej. Jest 13-6, jak można zwrócić uwagę.
Na B poszli.
Ja się wrócę na A. Short.
Wszyscy poszli na B, no ja nie mogę. Ej, nie, tutaj są.
Short.
Zabili mnie! Zabili!
O kurde!
Dlaczego nasz zabił naszego?
Dobre pytanie.
Na A są, na A są wszyscy.
No, wiesz co, dzięki za informację, tylko szkoda, że ja byłem za wupką na akacza, no nie. Mogłem wziąć jakąś inną broń.
Niech go zjadą.
Nie zjadą go, ma 3 naboje. Ma 3 strzały, musiałby walnąć 2 heady.
Dobrze, zjechał go.
Ale już mu się naboje skończyły.
Widzę. A niech go zjadą, bo on jest przede mną.
No, zjechali.
Ładnie.
Zadowolony.
Tak. <laughs>
Nie ma to jak cieszyć się ze śmierci kolegi z drużyny.
A co ja się będę pierdaczył? Grunt, że nie ja zdechłem.
Idę na longa.
Ja też. O, ktoś augiem rzucił.
<laughs> Rzucę cię augiem.
Może nie miał akurat granatów pod ręką.
Zabiłeś kiedyś kogoś granatem?
Tak. I to flashem.
Ale w sensie tak, że na przykład flashem albo smokiem. Ja się o takie granaty.
<laughs> Dobra, wchodź.
Czysto.
Już wiem.
Paka.
Ty, coś mi tu strzela.
Napotkałem problemy. Będzie B.
Jak nic. Skąd on strzela, skubany? To ja drzwi. Penet.
Ja bym tu już defuzował. Przypilnujcie mnie, dobra?
Dobra.
Dzięki.
Ładnie.
Ej, ktoś wbił. Przynajmniej wbijał. Mi to tam pasuje taka gra, co nie wbijamy i...
Tundra. Co? Ale mi sksił ten kurczę, muszę go dogonić jakoś, nie wiem jeszcze jak. Muszę może killami, ale nie, killami.
Brakuje ci 4 punktów, to dobij trochę killi, no nie?
No wiem. Ja to na longa cisnę. Posuń się, bo będę wchodził pierwszy.
Chodź.
Dziękuję.
Ej, paka jest na respie. Pewnie z awką.
Wchodzi, to uważaj.
Co on robi?
Nie wiem, ale czekaj. Coś tu wbiło.
Mogą tam być, uważaj.
No zaraz wejdę.
Ja przykampię tutaj.
Ej, patrz na plecki.
Plecki nie, paka na B. O kurde! Pomóż! Dzięki za pomoc. Szkoda, że tak późno. Paka na B jak chcę. Ej, nie, plecy już ci idą, plecy! Piach.
Aha. Sorry guys.
Przegra to było pewne.
No.
Dobra, 8-14.
Mam 2 punkty do niego.
No tragedii nie ma, no nie, no, ale lepsze.
Nie ma, ale ja chcę przed nim być, bo nie podoba mi się taka pozycja. Jak już przegrać, to na drugim miejscu.
Ale my to możemy wygrać, wiesz o tym.
Na pewno wygramy. Znaczy, może.
Jak się postaramy, to się wygra. Ja idę na B, bo nikt nie poszedł. Chodź ze mną.
Nie, już idę na to, a...
To fajnie, że sam poszedłem na B, no ale dobra, załóżmy, że to szczegół. Napotkaliście tam... Serio?
Nie pytaj.
A odpowiesz?
No, właśnie nie. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na tak głupie pytanie.
Pewnie na stówę przyjdą shortem.
Czy on go nie widzi? Ej, serio, czy on go nie widzi?
Nie wiem, jaka jest sytuacja, bo ja plecy robię.
A bo ty żyjesz, a ja obserwuję nie ciebie. No, już mu ładuj, ładuj mu już te plecy. Już się nie patrz na niego, bo tam on zabił już jednego chyba. Jak doskonale.
Oni już splantowali na A?
Ten przede mną. O kurczę, no znowu mi uciekł. On żyje? Nie, znaj, dobra.
Na A, tak?
No. Chyba, znaczy nie wiem. Doskonale, już 0 z nich zostało. A nie, dwóch, o shit. Ej, ty patrz to na shorta, bo jeszcze przyjdą. Plecy! O, ty uciekaj. O, pięknie. O, zestaw se wziąłeś, to dobrze.
Nie zdążę. Jest! W ostatniej chwili.
Ale kurczę fart.
No. Serio, no to trzeba mieć farta.
Punkt meczowy. Muszę go dojechać, tego gościa przede mną.
Powodzenia życzę.
Dziękuję.
Ale nie, serio, no nie serio mówię, nie że jakoś nagrałem.
4 punkty, no muszę, naprawdę.
No, ale serio, niewiele ci brakuje w sumie.
Tak, nie wiem. No,
Poczekaj, ja to sobie chyba zraszuję, nie wiem, zobaczę. Pójdą na B, na stówę pójdą na B.
no pójdę.
Skądś zerwałem?
To ty rzuciłeś tutaj to?
Nie ja, nie mam nawet. Kogoś zjechał. Poczekaj, walnę flesza.
Nie, nie rzucaj.
Teraz.
Dobrze.
Chodzić. O kurde!
A, no kurczę! Z AWP-ką stoi, uważaj. On tam jest właśnie.
Nie wiem, czy go nie zabili.
Nie, nie sądzę.
Przydałoby się przypilnować plecy.
O kurczę, no nie, no jak, ej, ale to... Jak wygrają, to będzie fajnie, bo przynajmniej...
Gdzie jest paka?
Nie wiem, ej, lol. O.
Ktoś ją tutaj wziął! Czekaj, ale to oznacza, że to był short.
Na asom, na asom.
O kurde! Zauważył mnie. Zjechał go, zjechał go. A dobra, to wygraliśmy. Ja sobie już postrzelam w ścianę.
Ej, zastrzel naszego, tak dla jaj.
Po co już?
No dawaj.
Dobra, wiedziałem. Jej. Ej, wygrałeś Chroma Case'a, brawo!
Jest! Jest! You fuck this, man!
No to chyba już, to chyba już masz SG, no nie? Dobra, no to my się z wami żegnamy. W dzisiejszym odcinku to już trzecia część, no i do zobaczenia w przyszłym rankedzie. No, na razie.